Witam w dzisiejszym odcinku. Dziś jestem na serwerze Minecrafcie. Dziś może pójdziemy na Creative trzy. Tam gdzie akurat mam V I P a, pancox kropka p l, to tak. No co, możemy zaczynać. Gram na laptopie. Ła! Czekajcie, P H. To jest moja pierwsza działeczka. Nie mam skina, sorka, że nie mam skina, ale mm, trudno. Mi nie działa Minecraft, Zyczu, Ży, Zyczu mi nie działa serwer. O, mam główki fajne. A tutaj ich nie ma. Są, są gdzieś u mnie. Czekajcie. To jest, to jest moja pierwsza działeczka. To jest moja, bo może kilka tworzyć, jak wiecie chyba z Minecrafcie. Teraz y, Warp Motel. To jest mój warp. Aha. To jest mój przeepicki hotel. Zapraszamy na Warp Motel. To będzie na YouTubie. Warp Motel. Mamy lożę dla V I P a. Basen. O, tu są moje główki. Tutaj można sobie zająć. O, przepraszam, jeśli słyszycie telefon. Jeśli słyszycie telefon, to zwracajcie mi na to uwagi, jak słyszycie e, jakiegoś starszego pana czy starszą osobę, to wybaczcie mi za to, ale jestem u dziadka. Sorka, sorka, ale mam nadzieję, że odcinek będzie spodobany. Spo, spodobał się, tak. Sorry za tą buźkę, buźka mi się nie udała, bo nie umiem robić za bardzo takich fajnych buzieczek. Tu mam swoją Wood X Cock, koksa, czyli po angielsku siekiera, o, yy, ten drewniana siekiera koksa. A koksem jestem ja. <clears throat> O, pokażę wam takie coś, to jest fajne. Chyba każdy wie, jak takie coś zbudować. Patrzcie. La, la. Musicie, ja nic nie naciskam, to samo mnie tak bierze. Słowo, ja nic nie naciskam, puścić klawiaturę. No. Ja sobie mogę zjechać zjeżdżalnię. Jeśli słyszycie oczywiście starsze osoby, mówię drugi raz, wybaczcie mi za to. Jestem u dziadka. A, chyba każdy wie, jak jest. Dobra, to możemy już zapraszać. Yy, wybaczcie, że piszę takie coś. O, to będzie na kolorowo, wiecie. Zapraszamy do motelu. No? Nie. O kurde. Pie, ten. Tu. Zapraszam A zapraszamy. Nieźle. Zapraszamy do motelu. Ukośnik warp motel. I zaraz będą ludzie podbijać warp motel. No. Nie wiem, zwykle ktoś bije, chociaż jedna osoba niech bije. Jeśli jesteście oczywiście starszą osobę, mówiłem, nie zwracajcie. O, mamy pierwszego gościa. Albo nie pierwszego nawet. O, screenshota zrobiłem, jak się spojrzał. What? No to co? Y o, tutaj już sobie patrzę. O, dziewczynka sobie próbuje kopiować te główki, szkoda. Yy, fajerwerka. Ej. Otworzyliśmy hotel. Dobra, to jest na koniec odcinka. Wiem, że jest bardzo krótki, bardzo, bardzo. O, patrzcie, jakie zrobię enchant. Nie. No. A ten odcinek był krótki, bo chcę tylko powiadomić, że jestem nowym youtuberem. Tak, o. Yy, I P będzie w opisie. I no. I narka. Wybaczcie za moje skiny, ale mam swoją koks siekierę. Narka.